Witam serdecznie. Co to jest rytuał? Często go dotykamy, uczestniczymy w nim, uczestniczyliśmy, a nie zdawaliśmy sobie sprawy, w czym jesteśmy naprawdę. Rytuały nas otaczały zewsząd. Czemu służyły? Do czego zmierzały? Rytuały były efektem tego, że zostaliśmy przejęci, że zostaliśmy zahipnotyzowani. Rytuał był tego przyczyną, powodem. Czemu służył rytuał? Od pradziejów rytuały były dokonywane, aby wywabić bóstwo, naprawdę demona. Były rodzajem ofiar. Współcześnie nazywano to ofiarą mszalną. Początkowo to było składanie dziewic, gwałt na rytualnym ołtarzu, najlepiej na dziewicy albo na dziecku, <clears throat> zjadanie jej, podrzynanie gardła, wycinanie jej <clears throat> serca i ofiarowanie tego serca podległemu bóstwu. <clears throat> Rytuał posłużył zniewoleniu naszego świata, zniewoleniu naszej istoty ludzkiej i został nam podsunięty jako efekt ratunku, jako dar, że tak składając dar swemu Panu, mszalną ofiarę, chociażby grosik, służył tu jako imitacja rytuału, bo pieniądz to nasza energia, dlatego tak bardzo naciskano na tak zwany wdowi grosik, aby chociaż w symbolice go złożyć, bo w taki sposób zostaliśmy wpinani w świat mroku. Ten świat odtąd władał nami i <laughs> mówiąc ludziom o rytuałach, że w nich tkwią i czym jest rytuał, nie widzieli tego. Byli jak ogłuszeni. <clears throat> Nieprzypadkowo byłem na zajęciach hipnozy, regresingów. <laughs> Zgłębiałem przed kilkunastu laty, czym to jest, poszukiwałem I <laughs> tak właśnie zachowujemy się jako świadomość, jako dzieci światła. Dosłownie zostaliśmy wprowadzeni w inną częstotliwość, w inną niszę świadomości, w której rozpoczęliśmy się poruszać jako ubezwłasnowolnieni, jako oddani dla bóstwa, naprawdę demona. Bo <laughs> gdyby istniał rzeczywiście jakiś Bóg miłości, on nie potrzebowałby ofiar, zamian płacenia, używania krwi, podrzynania gardła, wyrywania serca, gwałcenia dziewicy, gwałcenia pedofilskiego dziecka, które jako <laughs> kapłan miał dopełnić, aby złożyć za swoje wybranie, za swoje powołanie, naprawdę opętanie demonowi <laughs> ciemności, który go opętał, który nim władał, który poprzez niego jako obranego, wybranego czerpał z ludzi, czerpał mamonę. <clears throat> Tym się charakteryzowały te tak zwane bóstwa. Przetłumaczono te słowo Elohim jako, choć jest to liczba mnoga, rozpoczęto to tłumaczyć, że to jest jeden Bóg. Jakkolwiek <laughs> znane ich były tysiące. Tysiące religii z tego powstały. Czym były religie? To sekty. To świat czarów, to świat guseł, bo rytuał to magia. Czym jest magia? Magia to czary. Magia to używanie klątw, używanie insygnii, używanie artefaktów po to, aby władać <laughs> światem innych, aby siebie oddać. Uwspółcześniona historia pokazywała to tak, że my już nie składaliśmy ofiary bezpośrednio, tylko czyniliśmy to zdalnie na Synu Światła, który tu się pojawił jako Zeus. Nazywaliśmy go Jezusem albo Jokoszuą, albo Joszuą. Chodziło o to, żebyśmy my, wiedząc, że to jest istota światła, składali go jako ofiarę, przyjęli jako <laughs> samobójcę, jako tego, który oddał się w eksperymencie na krzyżu, <laughs> jakoby za nasze zbawienie. I tylko człowiek opętany magią, czarami rytualnymi jedzenia ciała, wampirycznego picia krwi, mógł w taką brednię uwierzyć. Kochane, kochani, Dlatego jest tak ważne oczyszczenie z rytualnych katuszy, których się oddawaliśmy, oczyszczenie swego serca, bo <clears throat> oczyszczając swoje serce, wyzwalasz swego ducha, oczyszczasz swego ducha i powracasz. Dosłownie wychodzisz tak jak ze ścieżki w hipnozy, w której jakoby byłeś pośród innych i nie zdawałeś sobie sprawy, że ta ścieżka prowadzi ciebie w zupełnie innej częstotliwości. I tak zachowywali się ludzie, kiedy im się przyjrzysz na mszalnych <laughs> ofiarach, ofiarowaniu w świecie mroku, w świecie świątyni śmierci, zobaczysz, jak się zachowują, jak popadają w obłęd, w ekstazę religijną, jak się oddają. I to nareszcie przerywam, dostrzegam, obnażam to. Miłość to obnaża. Kiedy miłość obnaża to we mnie, dosłownie obnaża to w każdym. Budzi się nasza świadomość, bo jestem <clears throat> tą samą miłością. Jestem światłem miłości, jestem <laughs> światłem ze światłości. Powracam jako czysta miłość i oczyszczam rytuał w sobie. Dlatego z niego wychodzę. On nie ma mocy już nade mną, bo to ja w tym rytuale składałem ofiarę i głęboko przyrzekałem się bóstwu, nie widząc tego w opętaniu. Tak, byliśmy w opętaniu. Tylko człowiek <laughs> opętany, istota boska, mógł tak głęboko upaść, że wciąż podróżował po świecie obłędu, nie wychodził, przyjmując ten świat wojen, gwałtów, dewiacji jako prawdziwy. To nie jest świat prawdziwy. To jest świat wielkiego oszukaństwa. To jest świat, w którym nami manipulowano, w którym uczyniono z nas eksperyment i wycyganiono naszą zgodę na dalsze eksperymenty, na hybrydyzację, że my tego nie chcemy, że jako rasa jesteśmy nieodpowiedzialni i oddajemy się eksterminacji, że nie mamy swojego wyrazu, że <laughs> zakładamy maski na twarz, że czynimy nieracjonalne rzeczy, że ziejemy nienawiścią, że zabijamy siebie wzajemnie w programie karmy, bo demoniczny świat tak rozpoczął nas uczyć, nas przejął. Dlatego jest tak ważne dostrzeżenie rytuału, który był początkiem naszego upadku. Ukłonienie się demonicznemu bóstwu było uczynienie czegoś ponad siebie, ponad mnie. I tym są z pozoru niewinne religie, ale kiedy swoje serce oczyścisz z rytualnej picia krwi, symbolicznego jedzenia ciała, jakoby to dla mojego zbawienia, że będę żarł ciało Joszuły, Jezusa, to będę zbawiony, że będę wybrany, że to mi oczyści, że On dał się jako głupi samobójca zamordować się za mnie. Dlatego jestem zbawiony, że tak wymazał mój grzech. Kochani, toż to pierdoły. Sorry za słowa, bo kocham słowa, ale <laughs> wyrażam to w sposób dosadny, abyś wreszcie oprzytomiał i wyszedł z rytuałów, zobaczył, że to są czary, że to jest magia, że to jest opętanie, że wciąż trwasz w tym opętaniu, dokąd tego nie oczyszczasz. Mówisz, że księża są pedofile, <laughs> homoseksualiści, ale w taki sposób piętnujesz swoich braci i nadal to zasilasz, bo mówisz, że Bóg im wybaczy. A w zaślepieniu właśnie rytualną krwią, rytualnym cierpieniem, poświęceniem siebie na krzyżu cierpienia, na narzędziu tortur, na szubienicy. Trwasz w tej obłudzie. Oddajesz tak siebie, oddawałeś tak siebie, oddawałeś swoją miłość i nie wychodziłeś z zakłamania. Nie wychodziłeś tak z zakłamania. Dlatego jest tak ważne to, że głęboko oczyszczam każdy rytuał w sobie, bo tak oczyszczam magię, tak <clears throat> wychodzę z czarów, z guseł, <laughs> którymi siebie przekodowałem, jakoby ten <laughs> straszny Bóg, morderca dzieci, demon wojny, jest Bogiem miłości, jest Ojcem troskliwym, który z miłością, bronią atomową zabijał swoje dzieci, a nas używał jako króliki.
Oddawał nas demonom do gwałtów, a my tego nie widzieliśmy, że <laughs> zahipnotyzowani, oślepieni tą magią, hipnozą, nie widzieliśmy, że w innym wymiarze oddajemy się gwałtom, bo to był demon gwałtu, demon dewiacji. To była zachcianka bogów, w którą weszliśmy i ona nas opętała. Nie wychodziliśmy z tego, dokąd dalej wkraczaliśmy w rytuały. Tym były króliki, tym były jajka, tym były świecidełka na choince. I <laughs> mówię Ci o tym nieprzypadkowo w dniu gloryfikowania iluzji. Bo kiedy świętuję życie każdego dnia, kiedy kocham siebie, kiedy kocham miłość, prawdziwie siebie oczyszczam i oczyszczam świat, który zbrukałem. On został zapisany we mnie <clears throat> jako wodzie. Jestem jednością z tą wodą, z powietrzem, z tą naturą matki. Dlatego jest tak ważne oczyszczenie wszelkich klątw, jakimi rytuały były, jakimi mnie zatrzymywały w tym świecie. I tak z tego wychodzę. Kiedy wychodzę ja, wychodzisz ty. To jest jedna boska świadomość. To jest jeden piękny świat miłości. Kocham Cię.